Siema widzowie, jestem dzisiaj z Oliwierro, czy tam Kosiara.
Siema.
I dzisiaj gramy w Tsunami Game z jakimś typem. Jakimś na pewno. O Jezu, dałem Strange piątkę. Strange piątkę.
Ja już dołączam.
Aha, <coughs> jesteś. Ojeju!
Jestem.
Ała, ale mnie wywaliła moja fala. A nie, bo ja i tak umarłem. <laughs>
Ty.
Dobra, tak więc dzisiaj jesteśmy z Kosiarą.
No to idziemy. Siema.
A przywitać to zapomniałeś, chodź tu. No, nie przede mnie, tylko obok mnie.
Co mam to?
O, na przodzie jest kamera.
Dobra, dobra, dobra.
Ale nie jest za tobą. No.
Nie patrzę tutaj.
<laughs> Jest. Sas jesteś. Jesteś sus. Dobra, tak więc idziemy dzisiaj z Oliwierro.
Dobra.
Bo tak Kosiara robi. Oliwier.
Żeby zaraz ktoś tego nie włączył.
Co? Co?
Żeby tego zaraz ktoś nie włączył. To nie, chyba włączył.
Nie wiem, co ty gadasz.
Nie, dobra, nie włączył.
Lecimy, ile masz punktów? O, 37.
Ja nie, ja mam 34, dobra. Tam 15 zginie.
15. <coughs> O ty, ja mam więcej. Ja mam 38. <laughs> I ja mam lepiej. Czemu pokazuje ryzyko, że fala się odpali, jak nam się nie odpali, jak nikt nie daje tej fali? <coughs> Co?
No właśnie.
Nikt nie włącza. Ryzyko, fajne ryzyko, nie? Tu pisze ryzyko.
No.
30%. Zaraz 50 będzie, a i tak nikt nie klika tego przycisku. A jesteśmy już w połowie.
24.
Ej, ten typ używa super speeda. Pana to jak będzie zasuwać. Opa, jaki demon. To znaczy Bóg czy coś. Widzisz, jak on zasuwa? Jaki biały jest?
To jest. To jest z naszego zwiastunu.
Ej, faktycznie. Patrzcie, to jest ten typ, co jest zwiastunu.
Jest to biała postać.
Tak naprawdę nie, bo to jest jakiś random.
Co nie?
Uważaj, bo zaraz się włączą, bo zaraz włączą.
On, ten Jacha. Jacha. Oryginalna nazwa bardzo. Nie?
Ja na początku myślałem, że tam pisze 0000. Tam u góry to są taka mała.
Ej, powiedzieć ci coś? Poczekamy sobie tutaj na falę. Wiesz czemu? Bo ryzyko nam się zwiększa i dostajemy hajs.
Nie. Ale to tam tutaj, tutaj.
Wiesz czemu? Hajs nam się zwiększa.
Ej, bo ten typ teraz wejdzie i ten. I załączy. Więc szybciej.
Ty, albo czekamy tutaj, patrz. Jak... Ja będę tutaj czekać i jak...
Nie tutaj, bo cię spychnie. Ale typek spychnie cię. Ej, co to jest?
Nie spychnie. Nie zepchnie, nie spychnie. Nie zepchnie, nie spychnie.
Co to? Ej, co to jest?
Zepchnie, nie spychnie. No winda. Chodź, lecimy.
Gdzie prowadzi?
Widzę, że nigdzie.
Okej.
I'm sad.
Patrz.
Ja nie mam domu. Muszę mieszkać pod gazetą.
Ej, no to chodź, wracamy.
<laughs> Co tu pisze?
Znaczy idziemy tam do tamtego ten.
Iny.
Idziemy do tamtego ten.
Dobra. Ej, tu jest jakiś kod.
Idziemy do Secreta pokazać widzom. Ej, idziemy pokazać widzom Secreta. O nie. Kule.
Falcha. Falcha wody.
Ała, moje uszy.
Tu jest secret.
Patrzcie, tutaj macie taką dziurę. Tutaj musicie wpłynąć.
Tutaj. Ja to odkryłem.
No.
To tutaj się włazi.
Patrzcie, tutaj musicie zaraz skoczyć.
Ale...
I jesteśmy sami. Ej, dawaj, rajdujemy się i robimy ciągle.
Co?
Ale nie, bo to by było trochę nudne dla widzów.
No i tak zaraz ktoś dołączy.
No.
My bijemy się z tym.
I ktoś dołączył, uważaj.
Okej, niech będzie fajnie, bo musi nas teraz fala wypchać. <coughs> Wiesz?
I od razu skaczemy na dół. Wiem właśnie. A bo on teraz nie szedł od razu.
On musi też czekać. Tak więc poczekamy sobie z 10 godzin.
Czekaj, ja tam patrzę i tam nic nie ma. Tam są tylko, tam nic nie ma.
Ja się... Mnie tu nie ma.
Ej, chodź, wypływamy stąd.
Ej, dobra. Widzimy się, jak w końcu ktoś użyje fali. Albo już użył.
Ej, ile jest osób?
Przecinek. Albo jednak nie.
Ile jest osób wbiło?
Naprawdę?
Patrz, ile osób wbiło. Popatrz.
Jeju, faktycznie.
W jedną sekundę.
Rip, Rip Noob. Najlepsza nazwa dla Ripa.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
No powinien ktoś kliknąć, jest tyle osób.
Jeju.
I po co mnie? Busnij mnie.
Co?
Chodź tam, tutaj mnie busniesz.
Ale to samo się boostnie. Jak ktoś odpali tsunami.
Busnij mnie.
Czy ci też się ten wydaje, że ktoś tutaj ten, że ktoś zaraz odpali to? Nie idzie tam wejść.
No, ale nie, busnij mnie chyba. Ej, tutaj coś jest, ale nie, bo stąd przyszliśmy.
Hmm?
Aha, no masz rację, nie idzie tam dalej. Stąd przyszliśmy.
Hmm? Co?
No to czekamy. Czekaj, ja napiszę. Ej, tam coś dalej jest. Ej, busnij mnie tutaj. Może tutaj się da.
Click button, please. No. Nexe dołączył.
Busnij mnie.
Ej, Nexe dołączył.
O nie, ten... Pamiętajcie, jak dołączy do was Nexę, pamiętajcie, jak dołączy do was Nexę, to znaczy, że trzeba go bić, klepać i go porobić, bo on jest nubem.
No, tak jak Krystian.
Bo to jest noob. No właśnie, tak jak Krystian.
A! Po pierwsze, i się pokłóciłem z Nexem.
Ciekawe, co tam jest.
Tak wie. Jest, wypchało mnie!
Tak?
Nie! Na sam koniec mapy! I jeszcze tsunami mnie zaleje.
Nie.
O, jednak nie, jednak przeżyłem.
Dobra, ja jestem na samym końcu, ja już wchodzę.
Ja
50 pońców? Mam 100. 108.
jestem na samym początku. No kotełek jeszcze dołączył. Nie gadaj, że jeszcze jego brat dołączył.
Co to było? Aha, to jest ten. Ej, dobra, to się da sobie nawet przeskoczyć chyba. Au, chyba się nie da.
Nie wiem, czy mam...
Noob, rip noob.
Dawaj, reportujemy go. Może, co? Nie wiem, dobra.
Dawaj, report. Za przeszkadzanie.
Bloka mu dać. Dobra, to ty tam. Bez raportu.
Ej, dawaj. Ej, no chcę, wiesz co zrobić, żeby Nexus do nas nie dołączał?
Hmm?
Usunąć go ze znajomych.
No wiem.
To tylko. Nie, nie, on to włączy. Nie, ani mi się własnego włącza. Mayzell, uważaj.
Napisz mu nie włączaj.
Ale nie, bo jak nie, potem Rip Noob zaraz będzie włączał. Ja go teraz biję.
Zabij go na śmierć i życie.
Nie, kliknął. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie kliknął, nie.
Dobra, to ja już się idę chować.
Zaraz kliknie, no i kliknął.
Kliknął.
No i co ty zrobiłeś? O nie.
Przeżyłem!
Ten typek chyba nie.
Ja przeżyłem, mam 37 HP. I jeszcze w dziurze oberwałem. <laughs>
Ej, no.
Co?
Ale Nex jest takim nieogarem. On ode mnie ukradł włosy, koszulkę i prawdopodobnie chyba nawet spodnie. Jest naprawdę nubem. Pamiętajcie, jak dołączy do was Nexu, to go hejtujcie i go wyzywajcie od debili. Bo to jest debil. Który się jest debilem.
Halo, ja mam tutaj na kanale Family Friendly, a nie.
On nawet jest gorszy od debila.
Ja na kanale mam Family Friendly, a nie jakieś te. <laughs>
No sorry, sorry, musiałem, no bo ale... No ale Kamila naszy Nexę trzeba hejtować.
Kamila znaczy Nexe.
No, ona...
No Kamil to Nexe.
Nie! Nie!
Nie, chyba się zesrało.
Nie, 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 nie zdążę. Dobra.
No.
Zginąłem.
Czekajcie, bo mam ping na Discordzie znowu. Ktoś mnie pinguje. No Dawid jakiś.
Siema, Mayzell. To gin. Patrz, rip noob, rip noob. Dobra, rip noob. Dobra, on tego sam chciał. Trans free. Nie. Ej, czemu ciebie nie popchało?
Nie wiem. Może miałem efekta?
Co jest?
Dobra, ja klikam przycisk. Ło! Ło!
No i lecimy. Pięknie.
Lecimy!
Ej, a Nexe ucieka, Nexe ucieka.
Nubek. Uuu, fala!
Ała.
No koteł.
Dawaj, bijemy go, bijemy go.
Bijemy! O!
<laughs> Dawaj.
Czemu wszyscy w ekipę? Czemu naprawdę sami jesteśmy w ekipie? Nowy.
Jeszcze jest rip noob. Ej, trzeba zabić nooba, czyli trzeba zabić Nexe i Kotel. Kotel.
<clears throat>
Co oni robią?
Mhm.
Szybko! Zdążę.
Zresetował się, żeby kliknąć przycisk.
Jestem.
A nie, jednak nie. A wszystkich wywaliło tutaj.
S, S, S.
Ty masz farta.
No.
Trident.
I'm swimming! I'm swimming! Co? <laughs> Halo, pomocy.
Ej, no zagramy w grę, w którą graliśmy 3, 4, 8, 10 lat temu.
Halo, co się stało ze mną, co?
Ej, zagramy w grę, w którą graliśmy 20 bilionów lat temu.
A jaka? Czy ja naprawdę pływam samą miotłą? Miotłą. <laughs> Co się nazywa miotła?
Ej, no, ja mu napisałem na że jest nubem, co nie?
No. I on napisał, ty też.
On napisał ty też, a ja mu napisałem wzajemnie obiekty to.
<laughs> Siema.
Czemu Mayzell?
Biorę legenda Goldena.
Ty na wodzie pływasz.
Kto?
Nie, ja się za bardzo boję. On to zaraz Filipa.
No i? Daj grać.
<laughs>
Ojej. Normalnie kłótnia jak nie wiem. My nagrywamy.
Patrz, ile on ma HP. Dawaj, cię popychamy, dawaj, popychamy ich.
Nagrywamy.
Popychamy ich.
Ale ja nie mogę się bić, słuchaj. A, idziemy.
Dobra, chodź. Ja go, ej, on mnie, ja mu mówię, że on jest debilem, co nie? On mnie jeszcze do znajomych zaprasza.
Halo! A czy tu jest w końcu stref <laughs> family friendly?
Co to? Co on ma? Ale co to jest?
Co jest? Ten biały?
O.
Nie wiem co. Jak mi coś pokazujesz, to coś na pewno to jest, ale coś to ja ci nie powiem co. Mam kolejne 10 punktów. Dobra.
Chyba ktoś na serwa wbił, albo mi się zdaje.
Czekajcie, znowu mi ping...
Dobra, YOLO!
A ja nie pokazywałam tego ekranu.
YOLO! YOLO!
I czekajcie. O, jest. Teraz ekran. Jak co, sorry, bo nie pokazywałam ekranu, tak więc ścinka będzie delikatna. <laughs> Ej, powiedzieć wam coś?
O nie.
Powiedzieć wam coś? Gdzie wy jesteście?
To, my jesteśmy na końcu, już wchodzimy.
Okej. To ja kliknąłem.
O nie. Aha.
Jest, Nexus zginął.
Serio?
Tak. Tak jak ja.
Nie, on wszedł na moich oczach.
Ale on umarł.
Speed Potion? Co? Ona jest za 30 potion?
Za 30? Speed Potion?
Mhm.
Jump Potion, Speed Potion.
Szybko! Ale ona mało daje.
Power Potion.
Dobra, kupię sobie coś lepszego. Ej, co daje, żeby przejść całą mapę?
Co? Trident. Ale trident, na trident ci nie stać.
A ile on kosztuje? Aha, dobra, 200 potion. Aha, użyć 10, to jest 10 użyć. Nie no, ja sobie kupuję Health Potion? Jump Potion?
Ja usuwam Kamila. Boże, już nie.
Ja też, ja już usunąłem.
Mogę mu tylko jedno powiedzieć. Mało.
Kupiłem 30, znaczy kupiłem 3 Speed Potion.
Okej, mi już zużyło się. A nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, jolo.
Jezu, Nexe się bawi ze mną.
Ez? Jestem za wami.
Okej.
Biegnę. Ale noob.
No masakra.
I da się wejść do kogoś na ten?
Na głowę.
Zobaczmy.
Na głowę tylko.
Ej, ty możesz mnie popychać tym. Ty możesz mnie popychać na wiośle. Mayzell, jestem za tobą.
Wiem.
I masz dalej włączone nagrywanie?
Tak, dalej mam.
Dobra, dobra. Warto wiedzieć. Nie no, jakimi oni są nubami. Ja w ogóle jeszcze gram na iPhone'ie, którym się ciągle chwali.
No. Ej, panato, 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 panato. Włazimy mu na głowę. <laughs>
Dobra, ja stanę przed nim.
Jestem na jego głowie. <laughs>
I co jest?
Nareszcie.
Nie, on nie wpływał.
Won. <laughs> Jak ja lubię go wkurzać. Nie.
To na to.
Nie.
Ja też lubię to wpływ. Ja lubię iść.
Dawaj, wkurzamy go. Jak on nawet nie ma już deski, bo się zepsuła deska i <laughs> co mu się stało? On przecież mnie spłynie tymi.
Dobra, L.
Wiatr. Wiatr. <clears throat> Sorry.
Czemu plus 25?
<laughs> On dalej wiosłuje z tym wiatrem. Co się mu stało? So sorry.
No to płynę, Mayzell.
Ale co? Co? Ej, chodź, daj mi wskoczyć na głowę. Chodź. Daj mi wskoczyć.
Nie, bo to nie zadziała. Ja idę na ze dwóch. Tutaj wejdę. Idę
<laughs> Wskoczyłem na jego czapkę ruska.
ze dwóch.
Dobra, jak co, kończymy ten odcinek. Tak więc, nara. Jak co go nie ma. Tak więc, pa pa.